Bo się uczę go pierwszy raz, wiesz?
Zatrzymaj nagrywanie.
O, witajcie kochani serdecznie.
Głośność powiadomienie. 0%.
Tutaj macie taką fajną różną do nauki dokumentację medyczną.
A to weź sobie, ja idę.
Tylko musi widać przez telefon, zobaczymy, przez telefon widać jest.
Tak.
Tak? Jakby ktoś chciał, słuchajcie, moi drodzy, to jest ciężko zdobyć, bardzo ciężko. Ja to zdobyłem z mego studium medycznego w Lublinie. Od kochanej Felińskiej mi wysłała panią do anatomii i obecna dyrektor. I słuchajcie, jakby ktoś chciał, to czego ja mogę z czasem mailem poprzesyłać, wezmę sobie na maila. O, widzicie? Takie coś. I na przykład...
To są stawy kolanowe.
A, tu tak, stawy kolanowe, tak?
Tak, tak.
Tak. O, nazwy są tak?
Wymiana stawu tak, gdzie jest nazwy i po angielsku z drugiej strony.
Z drugiej strony widać? Po jednej, po drugiej? Czy to po angielsku?
Tak, tu jest po polsku, a to jest po angielsku.
Tak. O, widzicie? Między nimi to.
O, to są te stawy kolanowe.
O, super. A co mamy w następnej kartce? W następnej kartce co mamy?
Nie wiem.
Zobacz.
Nie wiem.
No co widać? Spójrz przez telefon.
Nic nie wiem, same tylko te.
Co? Po angielsku wszystko, tak?
Bo tak wszystko po angielsku napis, tak wszystko.
A, to weź tak pokaż parę.
O tak, o.
O.
Wszystko po angielsku możesz sobie poczytać.
O. Także, kochani, jakby ktoś chciał, to mam tutaj sporo, bo właśnie znalazłem to przypadkowo, dzisiaj szukałem dokumentów swoich ze studium medycznego, także tyle aż mam rzeczy różnych.
Bardzo dużo tego jest.
No, połowa z tego to są czyste kartki ponoć, czy jakieś tam, nie wiem dokładnie co jeszcze jest do wypełnienia, ale jakby, proszę bardzo, jakby ktoś miał chęć, naprawdę bardzo chętnie też użyczę, bo ciężko jest to znaleźć, ja nie, bo niejedno sobie pisałem z angielskim w ogóle, no i wiadomo, no, większość osób, która gdzieś tam w Polsce uczy się angielskiego, czy nawet wykłada angielski, ale w Polsce, to też nie wszystko, prawda, wam jest w stanie po prostu powiedzieć, jak się mówi prawidłowo, nie?
Do wypełniania coś jeszcze. Daj mi to.
Więc bo no, rzeczy medycznych, no, uczą się tylko osoby, które idą na medycynę, nie? I zawsze marzyłem, żeby się za to wziąć i może z czasem się za to wezmę, może ktoś mi pomoże? Zobaczymy. Także ja was gorąco pozdrawiam, miłego dnia i jestem dzisiaj mega, mega happy. I Joliś też cię pozdrawiam, <laughs> bo to ona mnie zmobilizowała, żebym...
Język angielski zawodowy dla masażystów.
Tak jest napisane.
Język angielski zawodowy dla masażystów.
Tak, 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 dokładnie.
English for massager.
Tak, for masaże. Dobrze, kochani, pozdrawiam was, pa! Nagrywam w ogóle moim nowym telefonem, więc ciekawe jak to wyjdzie.
Zatrzymaj nagrywanie.